Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, sześć lat mnie nie było. Jeny. W ogóle chciałem podziękować za ostatni odcinek. Ja się nie spodziewałem. dwa tysiące w dwa dni. Ha, dobrze jesteście. Słuchajcie, zanim przejdziemy do sedna odcinka, zanim sobie coś omówimy, to jest mega ważna sprawa. Brat mojego kolegi, pewnie dobrze Wam znana też osoba i tak dalej, nieważne. Jego brat dostał diagnozę mega poważną. Odcinek miał wyglądać nieco inaczej, ale jeżeli mam chwilę, mogę Wam zająć pięć, dziesięć, piętnaście sekund, to jest ważna sprawa. Na dole macie link do zrzutki, każda złotówka pięć, dziesięć, piętnaście złotych się przyda. Naprawdę. Chłop dostał diagnozę z dnia na dzień. Rozumiecie? W osiemnastą albo dziewiętnastą godziny. No ani grom z jasnego nieba. C B K wleciał po całości. No chłopa nie ma. I zanim przejdziemy do sedna, jeżeli mógłbyś, stary też, stary to nie, pani, kobieto, dziewczyno, chłopaku, facecie, jak zwał, tak zwał, przeznaczyć złotówkę, dwie, trzy, pięć, osiem, dziesięć lub też jaką inną kwotę, jaką uważasz. Właśnie tam na dole mamy link do rzutki, będzie mega sympatycznie. Słuchajcie, karma wraca i uwierzcie, jeżeli każda osoba, która ogląda ten film, a myślę, że ogląda go, nie wiem, z pięćset, sześćset, tysiąc, dziesięć tysięcy osób wpłaci chociaż złotówkę, to już będzie mega wielki progres. Słuchajcie, mega wielki. Więc jeżeli możecie to zrobić, ja oczywiście nie zmuszam. Jeżeli wolicie wydawać pieniądze na streamy jakiegoś, nie wiem, Alkusa albo streamy jakiegoś idioty, to proszę bardzo, ale możecie też tutaj. Ja nie zmuszam. Dobrze. To witam Was wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie. Nie zapomnij o zbiórce. Ok? Fajnie będzie. <laughs> Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Misio, słuchajcie, przez sześć lat mnie nie było. Mega się też zmieniłem, zmieniłem swoją sylwetkę, zmieniłem siebie, zmieniłem też swój sposób myślenia, swój sposób wypowiedzi i tak dalej. Mega moje życie się odwróciło o sto osiemdziesiąt stopni. W roku dwa tysiące dziewiętnastym, dwudziestego pierwszego listopada dokładnie, e, mój ostatni filmik wleciał na kanał, zdobył chyba w dwa tygodnie pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. E, stare czasy, mega fajnie, naprawdę. Słuchajcie, tak po męsku, nie? No kurwa się staram w chuj, no w chuj się staram, no ja pierdolę. Słuchajcie, powracam do tej gry. <laughs> Byłem na Mariocampie. Niedługo wleci właśnie odcinek z Mariokampa i ludzie pamiętali moją osobę i jeden, było tak mega. sześć lat pod ziemią tak naprawdę. Robi swoje biznesy, robi swoje interesy i żyje. Ma swoją kobietę narzeczoną, a ludzie po prostu się ma stary, co słychać, nie? Mega mnie to zmotywowało. I słuchajcie, Mam do was pewną prośbę. To jest zadanie. To wy wybierzecie, na jakim serwerze zagram. Nie, napiszcie, ja coś napisał, zagram na Elwanii. Zagraj proszę na Elwanii, bo to, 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 to. A Stach napisał, ty dawaj na Tarhunę. A Jacek napisał, nie wiem, yy, Orchidea. A ten, a Paweł napisał na, yy, na Astraję. Nie, <laughs> na Astraję nie można. <laughs> No niestety, lubiłem ten świat mega fuj, ale słuchajcie, powiedzcie, czemu mam zagrać tu, tu, tu. I właśnie wszyscy sobie myślą, pewnie odpali teraz streama, jak za starych dobrych czasów, nie? Nie. <laughs> Co myślicie, że ja od razu streama odpalę? Słuchajcie, ja odpalę streama za dwa trzy tygodnie, będzie zapowiedź, ale właśnie na tym serwerze, który, który wy wybierzecie. Słuchajcie, jak dobiję na tym serwerze trzysetny poziom, czyli kwestia, nie wiem, trzech miesięcy, to rozdam trzy legendy na każdy przedział. zero, sto, sto, dwieście, dwieście, trzysta. Mnie, rozumiecie? Mi, dla mnie nie będzie ważne ekwipunek, ważne, żebyście wy mieli legendę na jakimś tam serwerze. Albo jakieś złoto, nie wiem, powiedzmy dwa G wam rozdam. Tak sobie. Bardziej legendy. Rozdam trzy legendy na każdy przedział. Może być jeszcze jedna dodatkowa. Wiecie, że ja jeszcze jestem stary lis, <laughs> ale na każdym serwerze pociągam delikatnie za sznurki, mam swoje kontakty. No i wam po prostu kupię te legendy i wam rozdam. Wyrzucę po prostu. Będziecie mogli wygrać tą legendę. Albo zrobimy tak. A co tam trzy legendy? I dwa, trzy G. Ok? Zrobimy tak. Słuchajcie, dobra. Mega się zmieniłem, widzicie? Schudłem, wyrzeźbiłem się, chodzę sześć razy w tygodniu na siłownię. No mega, mega też się zmieniłem z wyglądu, chociaż ostatnio u Barbara nie byłem zdrowym serdecznie, przepraszam. Słuchajcie, jestem mega zaskoczony waszą reakcją też na Margocampie. Ale słuchajcie, ćwiczę sześć dni w tygodniu, schudłem. Pamiętacie mnie? Taki sto dwanaście kilo, taki wielki bęben miałem, taki kurde, nie Vegeta się tak śmiał, śmiał, śmiał. No teraz swego czasu byłem wyrzeźbiony, potem poznałem swoją narzeczoną, a ja wiadomo, czarku jest, ale cały czas staram się i zanim nagrałem ten odcinek, powiedziałem sobie, podniosę sto dziesięć kilo na klatkę. Miałem, dałem sobie taki cel, nie? Jak nie podniosę stu dziesięciu kilo, to jestem pizdą. I nie nagram wam tego odcinka, nie zacznę znowu na YouTubie. No i dwa tygodnie temu podniosłem sto dziesięć kilo, jestem mega się dumny. I mam dla was takie też zadanie domowe, słuchajcie. Oglądając mnie, taką prośbę, taką umowę, oglądając mnie, pójdźcie chociaż jeden raz w tygodniu na siłownię. Zobaczcie, jak to jest. Kurczę, ten po prostu ból mięśniowy, ta siła, ta energia, dopamina, energetyki, kreatyna, białko, dieta.
Rzeźba! Kurwa, to jest dopiero coś. Więc po, drogi widzu, zanim sobie ubijesz tą elitę jebaną, poszukasz sobie tego kurwa herosa, albo nie wiem, elitę trzy, to pójdź na siłownię, zrób to dla mnie jeden dzień, jeden dzień, zrób to, pobiegaj sobie te z godzinę, półtorej, czterdzieści minut, podnieś się ciężary, zrób to dla mnie. Ej stary, ty całe życie chcesz grać w tą dynamiczną grę przeglądarkową, potem sobie jakąś kobietę, nie wiem, faceta, jak zwał, tak zwał, i powiesz całe życie, wiesz co, ja dwójki biłem MARGONEM i szukałem sobie herosa. No nie, zacznijcie się ogarniać, kurwa. Ja będę grać w tą grę, bo wy mi serwer bierzecie, ale macie takie zadanie. A teraz wyłącz ten film, zostaw lajka, w ogóle dziękuję wszystkim za nowe subskrypcje i pójdź na tą siłownię, zrób to dla mnie, ok? Nie zapomnij wpłacić pieniędzy na szczytny cel. Kłaniam się bardzo serdecznie, dziękuję. Chciałbym tutaj pozdrowić wszystkich, których poznałem, których jeszcze poznaję, którzy po prostu zostawili te lajki, bo dla mnie to był mega, mega kosmos, że w dwa trzy dni dwa tysiące wyświetleń, i tak to poszło, nie? Kiedyś się powiedzie co? Trzy miesiące temu się założyłem z Jacobem. Bo wie, Jacob powiedział tak, strzelający, bardzo serdecznie cię, misiu pozdrawiam. Ale wiesz, że teraz w algorytm MARGONEM się trudno wbić. Ciebie nie było sześć lat. A ja mówię, słuchaj, ale ja jestem ta osoba, to jest ten gość. Rozumiesz? Dziękuję wszystkim za oglądanie, zostaw like oraz subskrypcję i nie zapomnij, proszę cię, nie zapomnij. Złotówkę chociaż, stary. Co? A, i na koniec. <laughs> Słuchajcie, co ja będę wam się przedłużał? Idziemy na siłownię, jest godzina czwarta trzydzieści dokładnie. Moja kobieta śpi obok, więc mogę tak drzeć. Ale idziemy na siłownię, robimy sobie szybki trening klatki i triceps. Kilka ćwiczeń wam pokażę. I za każdego lajka robimy w następnym odcinku jedną pompkę. Więc zostaw teraz, udostępnij, nie bój się tego. Stary, naprawdę dziękuję wam bardzo serdecznie i wracamy, kochani. Kłaniam się nisko, cześć! <laughs> Piona! Zrobimy sobie szybką rozgrzewkę. Nie wiem, dziesięć piętnaście pompek maksymalnie, lecimy na ławkę.
Dzisiaj sobie zrobimy klatkę oraz triceps. Jak widzieliście na początku, zacząłem sobie od piętnastu dziesięciu powtórzeń samym gryfem, żeby się rozgrzać. Generalnie zaczynamy od siedemdziesięciu kilo i lecimy do góry.
Nie patrz, nie patrz. Jestem na masie, a wiesz, że
Sky in the distance, in a place that can make you change.